Hej, cześć, siemanko, dzisiaj na moim kanale wam pokażę coś, czego chyba jeszcze nie było w zasadzie na moim kanale. Nie było produktów tejże marki, ale było nie wspominane. A dzisiaj, o tak może pokażę, MacBook Air. Słuchajcie, tego MacBooka mam od znajomego, kupiłem go, nie powiem wam za ile, ale kupiłem go i to niech wam wystarczy. MacBook Air z dwa tysiące jedenastego, z tego co pamiętam, model, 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 model już wam podaję, bo nie podałem modelu, A czternaście sześćdziesiąt pięć. Moi drodzy, ten MacBook jest, z tego co czytałem na Apple'owskiej stronie, wyposażony w procesor Intel Core i pięć trzeciej generacji. Yy, a tak jak widać, jeszcze nie jestem obeznany z, do końca z systemem. Yy, postaram się wam tutaj, yy, pokazać. Nie, wróć, z dwa tysiące dwunastego, widzicie. Yy, przybliżymy troszeczkę, zooming damy. O, myślę, że to będzie doskonale widoczne. jeden przecinek siedem gigaherca, Mac O S, y, Catalina, cztery giga ramu, mm, Intel H D Graphics cztery tysiące. <clears throat> Czyli tutaj mamy, o ile dobrze pamiętam, tak jak wspominałem wam, i piątkę trzeciej generacji. Troszeczkę weźmiemy do góry. Tu widzicie mojego peceta, nie patrzcie na to. Słuchajcie, moi drodzy, e, tutaj siedzi dysk S S D o pojemności, zaraz wam powiem jakiej, dwieście pięćdziesiąt sześć prawdopodobnie, mm, na M dwa. E, I teraz tak, e, co ja tutaj od siebie, że tak powiem, doinstalowałem? Doinstalowałem Adobe Readera, mm, Chroma oczywiście doinstalowałem, bo to dla mnie jest podstawa. E, swoje dane wrzuciłem, których nie jest dużo jak na taki dysk, ale jak na młodego człowieka to jest dużo, trzynaście trzydzieści sześć gigabajta. I to nie są, moi drodzy, jakieś gry czy coś, tylko muzyka i zdjęcia. Sama muzyka i zdjęcia. E, jak tutaj działa YouTube? Zaraz się przekonamy. E, mamy również kamerkę. Tutaj. E, no zresztą widzicie, subskrybuję pewnego youtubera. Polecam wam jego kanał, ale nie o tym dzisiaj. Tradycyjna piosenka. Tu on był ogólnie podlany, ten laptop, w sensie lekko zalany. Była klawiatura wymieniana, także ona musi się troszeczkę jeszcze ułożyć.
Mm, w jakiej to rozdziałce idzie? trzysta sześćdziesiąt p, walniemy siedemset dwadzieścia p. Zobaczcie, że to też będzie płynne. Gdzie mój internet nie jest jakiś tam super. To, to nawet, moi drodzy, widzicie, na siedemset dwadzieścia p wyrabia. Spróbujmy dać full, yy, znaczy się full, po prostu w H D obejrzeć, tak? W H D może się już, podejrzewam, przycinać. No zresztą widzicie, ile czasu ładowało. Nie, nawet da się oglądać w dziesięć osiemdziesiąt p. No ale nie zmienia to faktu, moi drodzy, że ja i tak oglądam w znacznie niższej rozdzielczości, bo czterysta osiemdziesiąt p oglądam, żeby nie przeciążać tego sprzętu. Dobrze. Co my mamy za wyprowadzenia, bo tego też nie wspomniałem, jeśli chodzi o gniazda. Mamy U S B, mamy, to jest bodajże Thunderbolt. Yy, z tyłu nie mamy nic. Z lewej strony MagSafe do ładowania. Zaraz wam pokażę, jak ta wtyczka wygląda. Kolejne U S B i multi-combo jack. Słuchawkowo-mikrofonowy, z tego co pamiętam. I tutaj bodajże taki mikrofonik malutki. Chyba że to jest tylko do słuchawek, a to jest mikrofon osobny. Nie wiem, to jest mój pierwszy MacBook, więc wam nie powiem, mam go jakieś dwa miesiące. Klawiaturka oczywiście podświetlana już w tym modelu jest. Eee, co wam mogę jeszcze powiedzieć? Eee, te Maki chodzą z dyskami sto dwadzieścia osiem giga, mm, po około tysiąc do tysiąc dwieście złotych. Eee, jak wiecie, ja taką kasą nie dysponuję, ale nie zmienia to faktu, że go wziąłem u znajomego za znacznie mniejszą kwotę. Mogę wam podać kwotę w przybliżeniu, tak? Nie chcę wam zdradzać całej kwoty, ale powiem wam kwotę w przybliżeniu. Mm, to było między sześćset a osiemset złotych. Jako ciekawostkę powiem wam, że to było więcej jak sześćset i mniej jak siedemset. Czyli tak bardziej pośrednio. Nie, nie, nie powiem do końca jak, ale pośrednio to było. Mm, no i słuchajcie. Maczek u mnie fajnie się spisuje. Możemy wejść na Gmaila, możemy wejść na W P. Mm, Zobaczcie, jak strony się wczytują. No weźcie poprawkę, że mój internet jest dosyć wolny. Tak, już się nauczyłem tego gesta dwóch palców. Oczywiście ja na W P nie wchodzę, bo to mnie nie obchodzi, ale jak widać strony czasami się przycinają, bo tutaj mam o, na przykład Gmail jeszcze się ładuje. Ale tak jak włączę Gmaila, to to w miarę fajnie chodzi. Tu oczywiście musi się podoczytywać, bo ja mam bardzo wolny internet. Mm, no, tak o, tak. Słuchajcie, mm, jeżeli kupujecie sobie MacBooka, iPhone'a, e, iPada, to musicie odpowiedzieć sobie na jedno bardzo istotne pytanie. Czy to będzie wasz główny sprzęt? Mm, a także drugie ważne pytanie, mm, jaki mamy budżet? No i trzecie takie, można powiedzieć, poboczne pytanie, nowy czy używany, jak już nie chcemy naprawdę bawić się w używki, tylko zastanawiamy się nad nowym sprzętem. Słuchajcie, ja, że tego laptopa użytkuję średnio kilka, kilkanaście razy w tygodniu, bo jak widać mam mocnego peceta, no to ja nie brałem jakiegoś, kupowałem MacBooka Pro nowego, bo po prostu mnie na to nie stać, jest po pierwsze. Po drugie, ten znacznie tańszy od e, allegrowej ceny, ale to dlatego, że mam znajomość, znajomości drobne. I ta cena też nie wzięła się znikąd. To jest porządny sprzęt, prawda? A ten, który Acer miałem, no to niestety był już leciwy, ja wymieniłem procesor, ale no nie, no to nie spisywało egzaminu do końca. trzy giga ramu to deczko za mało. Tutaj cztery giga jest dla mnie na styk i nie mogę tego rozbudować niestety. Nad czym bardzo ubolewam, bo bym z chęcią tu wsadził osiem giga ramu. E, ładowarka. O ładowarce jeszcze nic nie wspominałem. Mam oczywiście ładowarkę. No ale jak widać już to nie jest oryginał. To jest najtańszy, najprostszy zamiennik. Nie wybrzydzałem, bo znajomy i tak tych zasilaczy zbytnio nie ma. czterdziestoopięciowatowy MagSafe dwa już. Jeszcze widać folijka. MagSafe dwa, wtyczka typu T. Ładowanie. Jak wygląda ładowanie przez ten dok magnetyczny, nazwijmy to. Po prostu mamy naszego laptopa, czy tam notebooka, czy tam ultrabooka, czy tam co tam, jak sobie nazywamy. Po prostu działa to w ten sposób. I widzicie? Ja szarpnę teraz do dołu, żeby Wam zaprezentować, dlaczego to jest bezpieczniejsze złącze od zwykłego D C jacka. Widzicie? Teraz na przykład ciągnie się laptop, ale już jak dojeżdża na krawędź, wtyczka się odpina. Ha? Tak samo do góry. Zaraz Wam pokażę to może w powietrzu. O to chodzi, że zobaczcie sobie. Szarpnę w dół, się po prostu odpina. Widzicie? Laptop nie, nie idzie za kablem. Tak samo do góry. Widzicie? Proste. Proste i jakże skuteczne.
No co, powolutku będziemy chyba kończyć. W następnym odcinku, następny odcinek będzie w ogóle innym telefonem nagrywany, ponieważ chcę coś nagrać o tym telefonie. Ci, którzy mnie oglądają od dłuższego czasu, wiedzą, o jaki chodzi. Ci, którzy mnie nie oglądają, to zaspoileruję, że jest to produkt tej marki, także troszeczkę pojedziemy teraz Applem. Będą trzy odcinki w sumie. No i co? Powolutku się z wami żegnam. Wbijajcie na inne moje odcinki, zapraszam was do oglądania kolejnych moich odcinków. Na zakończenie, jeżeli wam się podobało, łapka w górę. Tam na dole macie przycisk subskrybuj. Mm, palnijcie go, jeżeli wam się film podobał. Piszcie, co o tym sądzicie. Mm, czy wam się takie odcinki o Apple podobają. I tak jeszcze raz na koniec się powtórzę. Słuchajcie, mm, ja nie zmieniam telefonów, czy to laptopów, czy to komputerów co roku, bo ja po prostu nie jestem y, aż tak wymagający, ja nie siedzę na tym po dziesięć dwanaście godzin dziennie i nie korzystam z tego. Tylko dla mnie telefon na przykład ma po pierwsze dzwonić, wysyłać es em esy. Mam zrobić ładne zdjęcie, nie mówię takie jak z najnowszych lustrzanych czy bez lusterkowców, ale ładne zdjęcie, ma ładnie nagrywać, ma trzymać na baterii powiedzmy tam te kilkanaście do kilkudziesięciu godzin, tak żebym po prostu raz dziennie go ładował. Ma mieć dużo pamięci i ma mieć bezpieczny system. No i co? I to w zasadzie tyle. Apple wszystkie te warunki, moi drodzy, spełnia. Dlaczego nie Android na przykład? Android w tej cenie powiedzmy do półtora tysiąca złotych ma przeciętne bebechy. Mówimy tutaj o aparacie, yy, procesorze graficznym, czy to procesorze głównym, prawda? Dobra, słuchajcie, nie zanudzam. Trzymajcie się. BIOS.